Na program zaprasza Gmina Miasto Działdowo.
Błękitna perła, co życie nam dała. Oto Działdowo, nasz zielony horyzont. Tu, gdzie mazurski duch dziś trwa, wizja staje się światłem, w nas siła. Dla czystej przyszłości, by spełnić marzenia.
Z pozoru spokojny świat skrywa cichy dramat. Śmieci, hałas i obojętność wobec natury. Europa błyszczy pięknem, Mazury wciąż oddychają zielenią, a my zapominamy, że przyszłość Ziemi zaczyna się lokalnie. Dla dobrego przykładu tu w Działdowie, w każdym codziennym wyborze.
Wiesz, od czego się wzięło słowo smog? Nie. Od angielskiego smoke, czyli dym, i fog, czyli mgła.
Tu, gdzie zieleń Mazur wciąż szepcze nam o ciszy, budzi się świadomość, którą każdy słyszy.
Odpady niepodlegające segregacji trafiają do czarnego pojemnika na odpady zmieszane.
Hej, tu Ekosia! Sortuj śmieci mądrze! Żółty plastik, niebieski papier, zielone szkło.
Młodzi, dorośli i seniorzy wiedzą, że siła tkwi we współpracy. Samorząd, lokalne firmy i społeczność tworzą wspólny front. Wprowadzają w życie zasady zrównoważonego rozwoju każdego dnia.
Działdowo to miasto, w którym zdecydowanie dbamy o ekologię. Regularnie sprzątamy lasy, dbamy o świadomość mieszkańców w tym zakresie oraz sadzimy nowe drzewa.
Przyszłość ziemi w małych gestach się ukrywa, gdy mądrość serc i energia młodych ożywa.
Rola samorządu w działaniach ekologicznych to przede wszystkim działania mające ograniczyć negatywny wpływ człowieka na środowisko. Nie zrobimy tego w pojedynkę. Tu potrzebna jest gra zespołowa całego społeczeństwa, począwszy od seniorów po naszych najmłodszych mieszkańców miasta. Już niedługo w tej sali Młodzieżowa Rada Miasta Działdowa będzie podejmowała kluczowe decyzje związane z ekologią w naszym mieście.
Młodzieżowa Rada Miasta to głos młodych, który naprawdę słychać. Uczy, jak działa samorząd, pomaga zmieniać Działdowo i inspiruje do działania. Tu pomysły uczniów stają się realnymi projektami od ekologii po kulturę. To szkoła życia i odpowiedzialności w jednym.
Otwieram posiedzenie Młodzieżowej Rady Miasta Działdowo. Przechodzimy do pierwszego punktu obrad. Ocena stanu te działań ekologicznych naszego miasta. Czy chciałby ktoś zabrać głos?
Nasze pokolenie chce wiedzieć, co robimy dla środowiska i co możemy zrobić więcej.
Proponuję wspólne działania z Działdowskim Klubem Seniora. Sprawdźmy wspólnie, jak nasze miasto dba o środowisko i co możemy zrobić razem.
Kto jest za? Rada jednogłośnie podjęła uchwałę.
To jest zielony wybór w każdym nowym dniu. Od czystego oddechu po najmniejszy ruch. Wspólna jasna wizja łączy nas teraz.
Tak rodzi się projekt, który łączy pokolenia. W klubie Senior Plus spotykają się doświadczenie i młodość. Seniorzy dzielą się życiową mądrością, a od młodych uczą się nowoczesnych rozwiązań. Razem tworzą miasto, które oddycha zieloną energią.
W klubie seniorów pachnie słońcem i tradycją. W słoikach zamknięty smak i ekologiczna ambicja.
Dobrze, żeście przyjechali. My też mamy swoje eko, chociaż kiedyś nikt tego tak nie nazwał.
Chcielibyśmy od Państwa dowiedzieć się przydatnych rzeczy. Jesteśmy piątą kadencją Młodzieżowej Rady Miasta Działdowo. Zajmujemy się głównie dialogiem działdowskiej młodzieży z urzędem oraz dorosłą radą. Przyszliśmy tutaj dowiedzieć się więcej o ekologii i dowiedzieliśmy się bardzo dużo.
Seniorzy z pasją przygotowują przetwory z owoców i warzyw ze swoich ogródków, a młodzież pomaga, opisuje słoiki i rozmawia. W zapachu domowych dżemów rodzi się coś więcej niż smaki. Rodzi się więź między pokoleniami.
U nas nic się nie marnuje. To, co wy uważacie za zero warte, my uważamy za gospodarność.
To najlepsza lekcja ekologii, jaką mogliśmy dostać.
Tradycyjne przetwory to połączenie smaku, oszczędności i troski o planetę. Wykorzystując lokalne produkty, mieszkańcy Działdowa tworzą coś prostego, skutecznego i ekologicznego. Powrót do natury w najlepszym wydaniu.
Ekologia to jest zdrowy tryb życia. Ja tak to rozumiem. I jeśli chodzi o moją, moją kuchnię i moje przetwory, czy chociaż teraz robię mniej, bo już dzieciaki poodchodziły, no to jest ekologia właśnie. To, co ja zrobię, wiem, z czego ja zrobię i to mi odpowiada.
Kupuj z głową. Noś torby wielokrotnego użytku i unikaj plastiku.
Wyrzucać zawsze można, ale po co? Z tego wszystkiego można zrobić coś użytecznego. Na przykład robimy, szyjemy takie torby z lnu. Prawdziwego to jest wszystko torba ekologiczna. A tu koleżanka też robi takie piękne rzeczy. Może powiesz, kochana, co ty robisz?
Robię takie domki. To są instrukcje, robię z kartonu.
Obklejam zapałkami. No jeszcze robię do tego piękny ogródek do tego domku.
To naprawdę świetny pomysł na naszą kampanię Drugie życie rzeczy.
Ekologia to sztuka kreatywności i mądrego korzystania z tego, co mamy. To troska o środowisko, którą pielęgnujemy od pokoleń. Czasem z sukcesem, czasem z trudnością, ale każde działanie zostaje zauważone. Zielone Działdowo ma korzenie głęboko w historii miasta i pamięci mieszkańców.
Popatrzcie, to nasze pierwsze nasadzenie drzew w Działdowie na ulicy Grunwaldzkiej. Teraz wyrosły piękne, duże drzewa. Zmieniło się teraz, jest piękna aleja drzewna, można sobie pospacerować, można podziwiać nasze drzewa.
Wygląda zupełnie inaczej.
Dzienny Dom Senior Plus i Klub Senior Plus w Działdowie dbają o ekologię, między innymi poprzez wykorzystywanie, ponowne wykorzystywanie pojemników, słoików. Seniorzy z wielkim, nasi seniorzy z wielkim zaangażowaniem przygotowują przetwory z owoców, z warzyw. U nas nic się nie marnuje. Seniorzy też dbają o ekologię poprzez różne inne działania, między innymi wykorzystujemy stare, niepotrzebne materiały do zajęć rękodzielczych. Dbamy o to, żeby każdy, niezależnie od wieku, pokazywać, że możemy dbać o ekologię, o naturę, a każdy, myślę, że mały kroczek kieruje nas do tego, żeby stworzyć coś naprawdę wielkiego.
Tak, nasi seniorzy uwielbiają zbierać zioła, przygotowywać własnoręczne herbaty ziołowe, które wspomagają trawienie, układ odpornościowy. Zdrowe odżywianie się jest priorytetem dla naszych seniorów, ale uczymy się również prawidłowej segregacji. Sadzimy kwiaty, drzewa, aby odnawiać naszą przyrodę, żeby nasze otoczenie było coraz piękniejsze, żeby nam żyło się lepiej, przede wszystkim oddychało się zdrowiej, żeby nasze płuca miały siłę i były zielonymi płucami Działdowa.
Dokładnie. Chcemy dbać o ekologię, o naturę, ale również o przyszłość naszych pokoleń.
Oddychaj czystym powietrzem. Nie pal śmieci. Sadź drzewa i wybieraj rower.
Segregacja odpadów to kluczowa zmiana, do której każdy musi się dostosować bez względu na wiek. Od znajomości zasad segregacji zaczyna się nasz społeczny porządek.
No może i trochę jest to utrudnione, ale wiemy, że to jest i tak ma być, że to ma być ekologicznie. Segregujemy odpady, yy, buteleczki oddzielnie, plastikowe, szklane, papier oddzielnie i odpady takie domowe też oddzielnie.
Myślę, że to jest bardzo dobre, bo kiedyś nie było tego. Pamiętam, jak moi rodzice to mieli jeden wielki kosz i tam się wszystko do tego wrzucało. A teraz nie. Szczególnie jak się mieszka w bloku, to trzeba to przestrzegać.
Wspólny spacer? Dlaczego nie? Park Jana Pawła drugiego w Działdowie zyskał nowe życie po gruntownym remoncie. To teraz centrum rodzinnej aktywności z placem zabaw, oczyszczonym stawem i kanałem młyńskim. Tu naprawdę jest przyjemnie.
Kiedy byłam na waszym miejscu, nie myślałam w ten sposób o ekologii. Dziś wiem, jak ważne są decyzje, które podejmujemy wspólnie. Dlatego właśnie w Radzie Miasta wspieramy wszelkie działania, które pomagają tworzyć nasze wymarzone zielone miasto.
Nie ma jak w Działdowie. Pięknie, zieleni dużo, drzewa, krzewy. Tylko mieszkać w Działdowie.
Dokładnie. A więc Działdowo
Stawia na ekologię! Tu w tym miejscu, co jesteśmy, to były takie torfowiska, trzęsawiska, bagna, po prostu można powiedzieć bagna, takie, które były nieużytkiem. A od siedmiu, ośmiu lat, tak jak widzimy, bardzo dużo się zmieniło. Krzewy, drzewa, chodniki piękne. Mamy fontanny dwie, mamy, jak widać, jest za nami tutaj lodziarnia też, której nie było, trzeba było, a dla ludzi jest tak stworzone naprawdę, dla, dla wszystkich, dla młodzieży, dla dzieci, dla starszych, posiedzieć ładnie, czas mile spędzić.
Działdowo dba nie tylko o estetykę miasta, ale też o czyste powietrze i ekologiczną przyszłość.
Każdego dnia pracujemy nad tym, aby Działdowo było czystsze, bardziej przyjazne naturze i ludziom. Inwestujemy w transport ekologiczny publiczny, ścieżki rowerowe, nowe oświetlenie uliczne energooszczędne, edukację ekologiczną oraz zieleń miejską. Bo ekologia zaczyna się w nas, w naszych sercach, w naszych domach. Dbajmy o środowisko. Dla nas, ale dla naszych pokoleń.
Działdowo rozwija się od najmłodszego. Tak, już dzieci uczą się tego, z czym nierzadko my dorośli nadal mamy problem.
Zobaczcie, co my tu mamy na tablicy?
Kosze!
Kosze na śmieci. Yy, I policzymy, ile mamy tych koszy.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Czy te kosze są takie same?
Nie.
A czym się różnią?
Kolorami.
Jaki to kolor?
Czarny, niebieski, żółty, zielony, brązowy.
Dlaczego one są w innych kolorach?
No bo inne segregacje są. I trzeba je segregować. Inne, inne I jeszcze śmieci.
Ale co segregować? A kosze służą do wyrzucania śmieci, a kolory wskazują, jaki, gdzie wrzucać, tak?
Jakie?
Przypomnijmy.
Do czarnego kosza jakie wrzucamy śmieci?
Mieszane.
Zmieszane. Do niebieskiego?
Papiery.
Do żółtego?
Plastiki.
Tak, plastik i metal. Do zielonego. Brawo. I do brązowego.
Zajęcia te mają realne przełożenie na codzienne życie nas wszystkich, nie tylko dzieci.
Co wylosowałaś?
Co tam jest? Jajko. Do którego kosza wrzucimy jajko? Dopowiedz, do jakiego? Bio. Do bio.
Do bio. Dobrze? Tak. Blanka, zapraszam. Chodź. Ciekawe, co Blanka wylosuje. Co wylosowała Blanka? Co wylosowałaś?
Butelkę.
Butelkę ze szkła. Do którego pojemnika Blanka musi wrzucić? Blanka niech sama zdecyduje najpierw, a my sprawdzamy. Dobrze? Tak. Tak jest. Proszę uważnie patrzeć. Gdzie wrzucimy?
Do, do
Tak jest. Kuba, chodź.
Tak. Chyba się najadł już ten śmieć. Kosz na śmieci.
Co wylosowałeś? Co to jest? Nie, to jest reklamówka.
Nie
Reklamówka. Z czego zrobiona jest reklamówka?
Z plastiku.
Tak. Wiesz, gdzie wrzucić plastik?
Plastik fantastic.
Przedszkolaki nie mają problemu z segregowaniem odpadów. Chcą żyć w czystym i zdrowym otoczeniu. Środowisko jest dla nich ważne.
Pamiętajcie o tym, że ekologia to nauka o tym, jak dbać o naszą planetę, o naszą ziemię. Ale czy tylko my musimy dbać o nią?
Nie.
Kto jeszcze? Każdy. Żeby być zdrowym, żeby zdrowo żyć, żeby dobrze się czuć, wszyscy musimy o naszą planetę dbać.
Nowoczesne ciepłownictwo oparte na odnawialnych źródłach energii, modernizacja sieci i redukcja emisji sprawiają, że ciepło trafia do domów efektywniej, z korzyścią dla mieszkańców i natury.
Naszym celem jest produkcja i przesył ciepła nowoczesnego, ekologicznego. Dzięki inwestycjom, które przeprowadziliśmy cztery lata temu, to ciepło możemy dostarczać w sposób bezpieczny. Staramy się ograniczać emisję C O dwa i emisję pyłów, dlatego mieszkańcy Działdowa mogą oddychać czystszym powietrzem.
Nie bądź prądużercą! Gaś światło i wybieraj ledy.
Mały prąd, wielka oszczędność.
Nowoczesne autobusy elektryczne w Działdowie, ciche, ekologiczne i komfortowe, zmieniają codzienne podróże mieszkańców, ograniczając emisję spalin i hałas w centrum.
Obsługa autobusu elektrycznego jest bardzo łatwa. Nie trwa ładowanie długo. Trwa kilka godzin. Spokojnie na trzy dni bateria wytrzymuje.
Dzięki modernizacjom naszej sieci wodociągowej oraz sieci kanalizacyjnej jesteśmy w stanie zapewnić bezpieczne dostawy czystej wody. To utwierdza naszych mieszkańców również w postawach ekologicznych, jakim jest chociażby picie wody, wody kranowej. Nasz ekologiczny transport opiera się wyłącznie na pojazdach elektrycznych, co również pozwala na to, by powietrze w Działdowie było znacznie czystsze.
Woda to skarb! Zakręcaj kran i zbieraj deszczówkę. Każda kropla ma znaczenie.
To jest zielony wybór w każdym nowym dniu. Od czystego oddechu po najmniejszy ruch. Wspólna jasna wizja łączy nas teraz. Przyszłość zaczyna się tu.
Jednostki podległe miastu nie tylko stawiają wymagania, ale same również uczą się działać zgodnie z nimi. Kluczem jest porozumienie z mieszkańcami, zwłaszcza w kwestii gospodarki odpadami. Dlatego Młodzieżowa Rada Miasta i seniorzy odwiedzili Ekologiczny Związek Gminy Działdowszczyzna, by wspólnie szukać rozwiązań.
Za naszych czasów nie było takiej segregacji śmieci.
W naszym związku segreguje się śmieci już od dwudziestu dwóch lat. Niestety, niestety pewne poziomy, które na dzień dzisiejszy obowiązują, no nie jesteśmy w stanie tych poziomów osiągnąć, ale robimy wszystko, żeby, żeby się przynajmniej zbliżyć do tych poziomów. Ponad dwadzieścia lat segregacji śmieci, a nasz związek funkcjonuje już dwadzieścia siedem lat na, w naszym regionie. Do tego związku należy dwanaście gmin i teren, który obsługujemy, zamieszkuje ponad sto tysięcy osób.
Segregacja odpadów to podstawa. Niebieski pojemnik – papier. Żółty – metale i tworzywa sztuczne. Zielony – szkło. Brązowy – bioodpady, a czarny – odpady zmieszane. Właściwa segregacja pozwala odzyskać surowce i ograniczyć ilość śmieci trafiających na wysypiska.
Czy w ogóle to jest na teraźniejszym czasie segregacja, czy od tych mieszkańców, których odbieracie te śmieci wszystkie, czy one są prawidłowo segregowane? Butelka oddzielnie szklana, papiery, bio, czy one trafiają do tych koszy prawidłowo oznakowanych?
Ta segregacja różnie, różnie na naszym, na naszym terenie przebiega i tu chciałbym pochwalić wszystkich mieszkańców domków jednorodzinnych. Oni się starają, oni robią tak, jak się należy. Bardzo no inaczej to wygląda niestety na, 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 na blokach, na, na, na spółdzielniach, na, na wspólnotach. Tam są ci mieszkańcy bardziej anonimowi i ta segregacja już jest na dużo, dużo gorszym poziomie.
A co mamy robić ze starymi ubraniami?
Tekstylia niestety już nie wolno wrzucać do, do zmieszanych, do zmieszanych odpadów. Trzeba je wozić na peszoki, które są na terenie naszego związku. Na terenie naszego związku są cztery peszoki. Jeden jest w Działdowie, drugi jest w Nidzicy, trzeci jest w Lubawie i czwarty jest w Lidzbarku.
A co sądzi pan o systemie kaucyjnym?
System kaucyjny został wprowadzony od pierwszego października, niedawno, niedawno, kilkanaście dni temu. Na początku, no, pierwszy, ten ostatni kwartał tego roku, no to On dopiero jest wdrażany, nie ma jeszcze butelek specjalnie oznakowanych, ale już, już w naszym mieście, już w Działdowie są, jest sieć sklepów Lidl, jest sieć sklepów Aldi, gdzie można butelki nieoznakowane, plastikowe wrzucać do tych butelkomatów. Co prawda dostaje się za to dziesięć groszy, to są symboliczne pieniądze, ale już się przyzwyczaja mieszkańców, żeby korzystali z tych butelkomatów.
Działdowszczyzna to region, w którym ekologia idzie w parze z nowoczesnym zarządzaniem odpadami. Każdy mieszkaniec powinien wiedzieć, jak ważna jest segregacja, ograniczenie zużycia plastiku i świadome korzystanie z zasobów. Dzięki temu codzienne decyzje mają realny wpływ na środowisko. Uczestnicy wizyty w Ekologicznym Związku Gmin Działdowszczyzna mogli to zobaczyć na własne oczy. Wycieczka po zakładzie pokazała, jak funkcjonuje cały system gospodarki odpadami.
Tutaj, co widzicie, po, po, po lewej stronie są takie brązowe pojemniki. To są te pojemniki, które dzisiaj, na dzień dzisiejszy wydajemy za darmo. Na całym zakładzie w Ekologicznym Związku pracuje około stu sześćdziesięciu osób, ale, ale na tej sortowni, którą tutaj żeśmy minęli, to, to pracuje około stu osób, dziewięćdziesiąt kilka osób. Ta sortownia jest wyposażona w najnowsze urządzenia, w tak zwane separatory.
Zielone Działdowo to wspólne dzieło mieszkańców, bo przyszłość należy do tych, którzy dbają o dziś.
Każdy mały krok to wielka zmiana. Razem tworzymy Zielone Działdowo.
Tu, gdzie zieleń Mazur wciąż szepcze nam o ciszy, budzi się świadomość, którą każdy słyszy.
Przyszłość ziemi w małych gestach się ukrywa, gdy mądrość serc i energia młodych ożywa.
Lokalny wybór staje się naszym drogowskazem.
Tworzymy wspólną nić.
Razem pokolenia, razem.
To jest zielony wybór w każdym nowym dniu, od czystego oddechu po najmniejszy ruch. Wspólna, jasna wizja łączy nas teraz.
Przyszłość zaczyna się tu.
Ona czeka na nas. Zielone korzenie to jest nasze wspólne dzieło. To zielone Działdowo, miasto, które oddycha naturą. Dbamy o teraz, by historia była pełna zieleni.
Zrealizowano na zlecenie Gminy Miasto Działdowo.